Wiadomość od Boga na dziś. Drogi ukochany synu, tak mówi Pan, na początku tego roku dwa tysiące dwudziestego piątego zapewniam Cię, że zostaniesz obdarzony bogactwem i sukcesem. Tak, drogi synu, wybrałem Cię, abyś otrzymał moje błogosławieństwa. Nie bój się, bo ja, Twój Bóg, spojrzałem na Ciebie i uznałem Cię za godnego obfitych darów, które na Ciebie czekają. Przyjmij przyszłość z niezachwianą wiarą i bądź świadkiem majestatycznego objawienia mojego boskiego planu dla Twojego życia. Polub ten film, jeśli wierzysz w cudowne moce Pana. Pragnę widzieć Cię prosperującego we wszystkich dziedzinach życia, osiągającego obfitość i bogactwo, na które zasługujesz. Jesteś cennym stworzeniem, a ja pragnę widzieć Cię szczęśliwym, zdrowym i spełnionym. Ufaj mi, bo jestem tym, który podtrzymuje niebo i ziemię i mogę zdziałać cuda w Twoim życiu. Pozwól mi wejść do swojego serca i prowadzić Cię najlepszymi ścieżkami, bo jestem Bogiem, który pragnie widzieć Cię kwitnącego we wszystkich aspektach życia. Jeśli wierzysz, że ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie rokiem błogosławieństw dla Ciebie, napisz w komentarzu dwadzieścia dwadzieścia pięć to będzie rok wielu błogosławieństw. Drogi synu, zanim kontynuuję tę boską wiadomość, proszę, zostaw polubienie i udostępnij ten film pięć osobom, które kochasz ze swojej rodziny. Amen. Ukochany synu, w ciągu najbliższych trzech dni niespodziewane cuda finansowe wydarzą się w Twoim życiu. Doświadczysz nowych możliwości i przemian, które zmienią Twoje życie jak nigdy wcześniej. Napisz jedenaście jedenaście, jeśli wierzysz w cuda Pana. Synu, w ciągu najbliższych sześciu godzin otrzymasz nieograniczone bogactwo i obfitość we wszystkich dziedzinach swojego życia, jeśli pozostaniesz tutaj i obejrzysz ten film do końca. Będą to cudowne minuty pozytywności i proroczych przesłań od Pana. Bóg mówi: wylewam na Ciebie cudowne błogosławieństwa i poprawę, abyś prosperował i odnosił sukcesy we wszystkich aspektach swojego życia. Jak wartka rzeka, finansowa obfitość popłynie obficie, zwiększając się każdego dnia.
Zobaczysz, jak moja łaska objawia się w niezwykły sposób w Twoim życiu. Drogi przed Tobą otworzą się, prowadząc Cię do możliwości, o jakich nigdy nie marzyłeś. Plon obfitości będzie bogaty i stały. Przyjmij teraz to oświadczenie o obfitości i dostatku. Nie bój się, bo moja ręka jest nad Tobą, prowadząc Cię i umacniając, abyś osiągnął nowe wyżyny. W czasach niedostatku będziesz podtrzymywany przez moją hojność. Napisz, przyjmuję z wiarą, aby to potwierdzić. Bądź wdzięczny za tę falę szczęścia i fortuny, ale także hojny w dzieleniu się swoimi błogosławieństwami z innymi. Poprzez swój przykład hojności inni również zostaną dotknięci i pobłogosławieni. Pamiętaj zawsze, kim jesteś i skąd pochodzisz. Pokora i wdzięczność są kluczowe, aby utrzymać ten przepływ bogactwa i obfitości w Twoim życiu. Jestem przy Tobie na każdym kroku tej drogi. Nie bój się, bo Twoja gwiazda świeci, a moja łaska poprowadzi Cię w każdej decyzji, jaką podejmiesz. Ta pozytywna przemiana będzie świadectwem mojej mocy i miłości w Twoim życiu. Wykorzystaj każdy moment tego nowego sezonu błogosławieństw i radości. Napisz, cała chwała i cześć dla Pana. Amen. Moi drodzy, dziś jesteśmy zgromadzeni, aby zanurzyć się w głębinach Psalmu dwudziestego trzeciego. Ten psalm to prawdziwa perła, która na przestrzeni wieków pocieszała serca. Prowadzi nas do miejsca pokoju, nadziei i zaufania, gdzie znajdujemy odpoczynek u naszego dobrego pasterza, Pana Boga. Psalm dwadzieścia trzy zaczyna się słowami, które dotykają naszych dusz spragnionych pocieszenia. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Te słowa brzmią w naszych sercach jak czuły uścisk Boga, zapewniający, że On troszczy się o nas w każdej chwili. Kiedy patrzymy na nasze życie, możemy napotykać trudne sytuacje i niepewności. Jednak Psalm dwadzieścia trzy przypomina nam, że nawet w najciemniejszych dolinach nie jesteśmy sami. Nasz Bóg, nasz kochający pasterz, jest z nami, prowadzi nas i chroni. Każe mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Te słowa ukazują czułość i troskę Boga wobec nas. On daje nam odpoczynek i odnawia nasze siły, nawet w obliczu największych trudności. Pokrzepia moją duszę.
Prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na swoje imię. Boża opieka wykracza poza nasze fizyczne potrzeby. Troszczy się także o nasze dusze z nadziei i sensu. Prowadzi nas swoją sprawiedliwością i kieruje na swoje ścieżki, abyśmy mogli żyć życiem, które chwali Jego święte imię. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kropka. Drodzy, te słowa są obietnicą odwagi i ochrony w obliczu życiowych trudności. Kiedy stajemy w obliczu burz i cierpień, nie musimy się bać, ponieważ nasz Bóg jest z nami. Zastawiasz przede mną stół wobec mych wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, mój kielich się przelewa. Te słowa mówią o łasce i błogosławieństwach, które Bóg nam daje, nawet gdy stawiamy czoła przeciwnościom. On wzmacnia nas i napełnia radością, niezależnie od okoliczności, jakie nas otaczają. Kochani, Psalm dwadzieścia trzy to hymn zaufania i chwały dla naszego niebieskiego pasterza. Zapewnia nas, że bez względu na to, z czym się zmagamy, możemy znaleźć schronienie i pocieszenie w ramionach naszego kochającego Boga. On jest naszym opiekunem, przewodnikiem, obrońcą i najbliższym przyjacielem. Niech ta prawda napełni nas nadzieją i wzmocni naszą wiarę. Ufajmy w pełni naszemu dobremu pasterzowi, wiedząc, że On zawsze jest z nami na każdym kroku naszej drogi. Napisz, Bóg jest wierny, aby przyjąć to słowo z wiarą i nadzieją. Bóg wciąż działa. Mój ukochany synu, posłuchaj słów Najwyższego, bo ja jestem Bogiem niemożliwego. Tym, który tworzy bogactwo z niczego i zsyła cuda na ziemię. Czas Twojego nieograniczonego bogactwa jest bliski, a Twoje oczy będą świadkami niespodziewanych błogosławieństw, które popłyną jak strumień w Twoim życiu. Jak kochający ojciec, jestem gotów rozwiązać strumień cudów, które pobłogosławią wszystkich wokół Ciebie. Twoja obfitość nie będzie egoistyczna, ale stanie się źródłem hojności dla tych, którzy Cię otaczają. Tam, gdzie kiedyś była bieda, teraz będzie obfitość. Tam, gdzie była smutek, pojawi się radość. Nie martw się, bo ja jestem Bogiem, który nigdy nie zawodzi.
Twoje dni wątpliwości i rozpaczy odchodzą w przeszłość, ponieważ wkrótce ujrzysz moją potężną rękę działającą w Twoim życiu. Otworzę drzwi, które były zamknięte i przygotuję ścieżki sukcesu, których nigdy sobie nie wyobrażałeś. Moje błogosławieństwa będą jak tryskające źródło, przelewając się na wszystkie obszary Twojego życia. Drogi synu, przejdźmy do dzisiejszej modlitwy końcowej. Umiłowany Boże, nasz Ojcze Niebiański, dzisiaj podnosimy nasze serca w dziękczynieniu i chwale za Twoje piękne słowa, które napełniają nasze dusze nadzieją i wiarą. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoje inspirujące słowo, które prowadzi nas i podtrzymuje we wszystkich okolicznościach życia. Chcemy Ci podziękować, Panie, za błogosławieństwa finansowe, które wysyłasz, aby odmienić nasze życie. Uznajemy, że jesteś naszym wiernym dostawcą, który troszczy się o wszystkie nasze potrzeby. Twoja bezwarunkowa miłość dociera do nas i zaskakuje nas nieoczekiwanymi darami, które przepełniają nasze życie. Kochający Ojcze, Ty jesteś tym, który zna nasze najgłębsze pragnienia i odpowiada na nasze modlitwy cudami i błogosławieństwami, które przemieniają naszą drogę. Jesteś Bogiem niemożliwego i ufamy Twojej mocy, że poprowadzisz nas do życia pełnego obfitości i celu. Dziękujemy Ci, że jesteś tak kochającym Ojcem, który przyjmuje nas w swoich ramionach w każdej chwili. Twoja obecność przynosi nam pocieszenie, pokój i radość. Znajdujemy w Tobie schronienie, wiedząc, że jesteś naszą twierdzą i wsparciem w burzach życia. Niech to dziękczynienie przelewa się w akty hojności i współczucia wobec tych, którzy nas otaczają. Daj nam serce wrażliwe na potrzeby bliźnich, abyśmy mogli być kanałami Twoich błogosławieństw i miłości. Dziękujemy za Twoją łaskę i miłosierdzie, które towarzyszą nam na każdym kroku naszej drogi. Jako Twoje dzieci powierzamy nasze życie w Twoje ręce, ufając Twojej mądrości i miłości, która prowadzi nas najlepszą drogą.
Niech Twoje imię zawsze będzie uwielbione we wszystkim, co czynimy, bo jesteś godzien wszelkiej chwały i adoracji. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoją nieustanną obecność w naszym życiu i za to, że kochasz nas w sposób bezwarunkowy. W imię Jezusa, któremu należy się wszelka cześć i chwała, modlimy się i dziękujemy. Amen. Umiłowany Synu, jeśli to przesłanie od Boga dotknęło Twojego serca, proszę, zostaw polubienie, udostępnij je dwóm osobom, które kochasz. I nie zapomnij zasubskrybować tego pięknego kanału. Niech Bóg Cię błogosławi.